Szczęść Boże, witajcie w tej sobotniej Kromce Słowa. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Wielu spośród Żydów przybyło do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali Najwyższą Radę i rzekli: cóż my robimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego i przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsca święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod uwagę, że lepiej jest dla was, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż miałby zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus miał umrzeć za naród, a nie tylko za naród, ale także, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował wśród Żydów publicznie, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasteczka zwanego Efraim, i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się do tej, z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: cóż wam się zdaje? Czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, aby go można było pojmać. W pewnym momencie atmosfera wokół Jezusa gęstnieje. Uczeni w piśmie, cała Rada Starszych wydają na niego wyrok. Chcą go usunąć ze świata żyjących. Ponieważ ludzie idą za nim, ponieważ słuchają go, gromadzą się wokół niego, on zagraża bezpieczeństwu narodu. Jezus, mając świadomość tego, że już nie powinien publicznie nauczać, wycofuje się. Jednak ten czas nie jest czasem zmarnowanym. Ten czas, kiedy wokół niego narasta wrogość, kiedy już nie może i nie chce otwarcie nauczać, poświęca swoim uczniom. Tej garstce, którą kształtuje, to im poświęca więcej czasu. I moglibyśmy powiedzieć, że nie ma takiego zła, takiej opresji, takiej przykrości, która nie mogłaby być przez nas wykorzystana, która by się do czegoś nam nie przydała. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.